It starts with
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing.
Siemka, jak pamiętacie, nie zrobiłem filmu Przygoda Zenka w szkole część czwarta, ponieważ musiałem usunąć Gothica i zapisy też przez błąd, ale już się go pozbyłem, hehehe. Trochę się rozgadam i pokażę wam kilka zbroi i hełm, który wczoraj dodałem. Kurwa, co to za gęba i reżyser, weź się opanuj. No dobra, a zaraz wam pokażę hełm i zbroję, tylko powiem jeszcze, że Przygody Zenka w szkole część czwarta niestety nie będzie, nie zrobię, szkoda, na pewno się cieszycie z tego, że zrobię nowy film, no kto to uważa, że dobrze.
A, ale fajnie!
Wrzod, mówiłem ci zejdź z tej wieży, ale ja chcę pośpiewać. To se pośpiewasz w innym filmie. Dobra, aha sorry, wrzod mnie zagadał, to jak mówiłem, nie będzie nowej przygody Zenka, lecz będzie nowy film niedługo, głosowanie będą do wyboru filmy i jeszcze coś powiem, na razie nie zrobię więcej poradników o modowaniu Gothica, na razie nie znam się na niczym więcej, ale na pewno niedługo z jakimś poradnikiem się zapoznam i wpuszczę kolejny film, a teraz czas może zacząć zobaczyć te różne zbroje i ten hełm. Dobra kurwa, ruszamy z tym koksem. A oto żywopisie, dobra nara, idę na wojnę Wiedźminów, to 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 nara, a do następnego filmu. O, o.
Lubię placki.